Jezus jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, ale również za grzechy całego świata. Tak pisze święty Jan Apostoł w swoim pierwszym liście. Całe dzieło zbawienia jest wołaniem do Boga Ojca o uwolnienie nas od skutków grzechu, o zdjęcie z nas winy, którą zaciągnęliśmy przez grzech. Kiedy Bóg odpuszcza grzechy, to nie jest to tylko wyrównanie sprawiedliwości, ale to jest także wyznanie miłości Jezusa, wyznanie miłości Syna, która, która bardzo wzrusza Ojca. Dlatego święty Paweł w liście do Rzymian pisze: niech was nie obciąża żaden dług, prócz długu miłości. Przez serce Jezusa prosimy Ojca o to, żeby nam darował grzechy. Prosimy Syna o wstawiennictwo, bo wierzymy, że Jego serce jest wrażliwe na sytuację śmierci duchowej, w jakiej się znajdujemy za każdym razem, kiedy grzech rujnuje naszą komunię z Bogiem. Święty Paweł przypomina też, że serce Jezusa nigdy nie pozostawi nas samych w takim stanie. Pisze o tym znowu w liście do Rzymian. Kto może wydać wyrok potępienia? Czy Chrystus Jezus, który za nas umarł, co więcej zmartwychwstał, zasiada po prawicy Ojca i wstawia się za nami? Ewangelie wielokrotnie zauważają wzruszenie Jezusa, Jego wzruszenie na widok grzechu i biedy człowieka. Na przykład, kiedy Jezus zbliżał się do Jerozolimy, już z daleka na jej widok zapłakał. To były łzy bólu z powodu zatwardziałości serc mieszkańców tego miasta, w którym On zginie i które samo zostanie zniszczone. Ta miłość serca Jezusowego trwa cały czas i nigdy nie przestanie trwać. Kluczem jest chcieć z tej miłości korzystać. Nasze ludzkie serce często niestety jest obojętne na własne grzechy. My sami łatwo rozgrzeszamy się z obowiązku pielęgnowania Bożej miłości w sobie. Nasze twardniejące serca z trudem wypowiadają prośbę o przebaczenie. Często niestety to pycha powstrzymuje nas przed zgięciem kolan w konfesjonale, przed szczerością w spowiedzi i przed postanowieniem zmiany życia, naprawienia krzywd.
Jezus w niedzielę Zmartwychwstania przyszedł do uczniów zamkniętych w wieczerniku i ukazując im ręce, przebite ręce i bok, mówił do nich: weźmijcie Ducha Świętego, którym grzechy odpuścicie, są im odpuszczone. Tak jak apostołowie, tak i my zostaliśmy wezwani, żeby wrócić do serca Jezusa, do serca, które jest przebłaganiem za grzechy świata. W męce i śmierci Chrystusa jest moc odpuszczania grzechów, a przebite serce jest tego najwymowniejszym znakiem.